Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Mój Dzień. Więc tak, trochę mi się dzisiaj przysnęło, więc bez śniadania wyszczeliłam na autobus. Z Watelą wyszedł mój tata, bo wrócił na święta do Polski. A ja właśnie biegnę na autobus. I jak już dojadę do szkoły, podlecę do sklepu kupić sobie śniadanie. Więc tak, widzimy się, jak będę na przystanku przesiadkowym. No okej, więc tak, jestem już na przystanku przesiadkowym i czekam na tramwaj, który bezpośrednio pojedzie już do mojej szkoły. Jak wysiądę, to ja pójdę sobie śniadanie ogarnąć. No dobrze, już wysiadłam z tramwaju. No i też idę sobie ogarnąć śniadanie do szkoły. No dobrze, już sobie ogarnęłam śniadanko i picie. Wzięłam sobie na drugie śniadanie jogurty, nie zdradzę tyle. <laughs> Czekoladę, a najpierw kanapkę i sok pomarańczowy. No i oczywiście musi być obowiązkowo kawusia i za złotówkę wzięłam skarpety świąteczne, które <laughs> dam Kami, bo nie było mojego rozmiaru. Więc się widzimy, jak już no, wyjdę ze szkoły. No okej, <laughs> ogólnie jako tako planowo nie skończyłam lekcji, ale w większości przedmiotach mam już robione godziny, więc wyszłam ze szkoły, bo tak jak wspominałam, w tym odcinku mam remont w pokoju, więc muszę wywalić resztę rzeczy z biurka, toaletki i tak dalej. Jeszcze po drodze podejdę do apteki, bo muszę kupić leki. I mam nadzieję, że gdy tutaj w aptece na probiotyki i nie tylko, więc podejmę się do stona. No dobrze, już idę do domu. Wcześniej nie nagrywałam, bo tak, skoczyłam do Empika tylko po kalendarz. I w sumie kupiłam dwa kalendarze. Takie są urocze w pieski, książkowy. I oczywiście co musiałam kupić? Nowe kolorowaneczki. <laughs> 4 pory roku i Girl Power, więc będziecie mieli co <laughs> wybierać do drugiego sezonu. Zaraz wyjdę z Watelą na dwór. A i zdobyłam skarpety za złotówkę.
No, w sumie za dwie książki zapłaciłam 53 zł, mając co? Premium w Empiku. <laughs> Tak około podejrzewałam 70 bym zapłaciła złotych, bo jedna książka kosztuje 35 zł. Więc tak około. Więc 20 zł mam w kieszeni. Około. Tak, wiecie, plus minus. Wyjdę z hotelem, wrócę. No i dalej będę jakoś robi, mówi się, demolkę robić. <laughs> Ale nie dosłownie, chodzi o to, że po prostu muszę wszystko wypakować, nie? Z toaletki i z biurka. No okej. I wróciłam i skończyłam wynosić rzeczy z pokoju. Obecnie jestem w pokoju dużym, w którym dziadek śpi, ale mój dziadek jest w szpitalu, więc ja tu na razie śpię, już na tym łóżku, co ja dostaję. No i ogólnie mamy 3 dni na remont pokoju, bo we wtorek wraca mój dziadek ze szpitala. No i jak to przy remoncie się okazały komplikacje. Jakie? A takie, więc tak. <clears throat> Zaczęłam myć ściany. Ale dobra, mniejsza to. Tata rozebrał wersalkę. Matka obserwowała to. No i później mama tak usiadła i tak patrzy. Mówi, wiesz co, Andzia? Odstaje tapeta. No mówię, no jak nie pójdzie z tym gipsem, to chodź tu do mnie, przytul się. To możemy zdjąć tą fototapetę. No dobra, <laughs> mama zdjęła i mówi, ale balon tutaj się zrobił. Widać, że się odparzyło. No dobrze. No to to odparzone mama chciała zdjąć. No dobra, zaczyna ściągać to odparzone. I wiecie, co się okazuje? Że praktycznie pół ściany, z pół ściany, wiecie, schodzi, uwaga, farba, jak tapeta dosłownie. No i tutaj coś tam się kurczy. No i jeszcze mi się zrobił grzyb, gdzie starałam się wietrzyć, grzać, żeby, wiecie, nie wyszło, nie? No i tak <laughs> wyszło i od tej wilgoci. Więc już jest wszystko podnoszone.
Przepraszam. Mama poszła tam już zmywać preparat na grzyba i słyszę, że jeszcze zdrapuje. Czy się uda w 3 dni z tą komplikacją? Nie wiem, słabo ja to widzę. No dobra, jeszcze też chwilę z Łatusią bawię. Tak, bo ona też na swój sposób to przeżywa. Ten remont pokoju. Niby też wybierała kolor farbki. Pożegnała się łóżkiem starym hotelka w formie lizania go. No, żeby nie było, na to łóżko nauczyła się skakać. Pierwsze, wiecie, przytulanki, pierwsza choroba. No dobra, ja muszę zabezpieczyć i już będę kończyła ten odcinek, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć.